We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Ale jesteśmy tutaj zastawione, zobacz.
We wish you a Merry
Mikołaj u nas był.
Był u nas Mikołaj, dzień dobry kochani, wita się z wami i Ola.
Magda i
<laughs> Dzisiaj przychodzimy z bardzo dużą liczbą niesamowicie pachnących, pięknych.
prezentów, kul. Tak, to są kule do kąpieli i różne inne rzeczy do kąpieli tak naprawdę. To nie tylko kule. Tam są i babeczki, i Mikołaje, i bałwany. Po prostu wszystko.
I mydełka też są w tych zestawach, a mowa o zestawach Bomb Cosmetics, to jest marka angielska i naprawdę ja sobie bardzo cenię ich kule do kąpieli, to są jeden z moich ulubionych.
Marki Bomb.
Także pokażemy Wam, zrobimy takie open boxy z niektórych tych zestawów, no nie?
Już się nie mogę doczekać.
Ja też! Madziu, byłaś grzeczna w tym roku, proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo. Nie byłam, ale ty tego nie wiesz. <laughs>
<laughs> Ale widzę, że ty do worka już się dobrałaś.
Tak, do worka już się dobrałam. To jest taki typowy czerwony mikołajowy wór.
Ale oczywiście czerwony wybrała, no. O czym to świadczy?
No tak.
Czy jest tu jakiś specjalista? <laughs> Chcę powiedzieć od numerologii, ale to nie numerologia, od
Od koloru?
od znaczenia kolorów, od koloroterapii.
Na pewno są. Na pewno są.
No dobra, ja myślę, że takie osoby wybierają czerwony, bo ja bym na przykład wybrała taki worek.
Na pewno są. A, taki bardziej...
Różowy. Dobra.
Ale też jest bardzo wyraźny, a propos tego, co mówiłyśmy ostatnio.
Otwieramy. Ekstra są te zestawy, bo zobaczcie, dajecie komuś albo kupujecie sobie, no bo sami też sobie możemy kupować prezenty, no hello, i to nie tylko w święta. Wyjmujecie zawartość i potem ten worek na przykład pod choinką jako element ozdobny. Petarda.
Super, zwłaszcza, że tam jest taki dodatek w środku, jeszcze powiemy.
Dobra, już nic nie mówię.
Ja chcę otworzyć wreszcie to pudełko.
Otwieraj wreszcie to pudełko.
Tu jest ciastek. Ktoś oglądał Shreka? To tu jest taki ciastek. Nie wiem, czy on się nazywał ciastek, ale to chyba był taki ciastek.
Może być.
O, kartonik, kartonik, kartonik. I mamy tutaj co? To dla ciebie. <laughs> To ci Mikołaj przyniósł.
Dziękuję. Aha, czyli rozumiem, wypchaj się sianem, tak?
Nie, nie wypchaj się sianem.
<laughs> Pod teście.
Możesz sobie to włożyć pod wigilijny obrus.
Pod co? Tak, nie tak.
Nie znasz tradycji.
Panie operator.
I postawisz sobie te pierogi.
Proszę się uspokoić, które ty zrobisz.
Ja wiem już, co jest w środku. Ty jeszcze nie wiesz. Chcesz się dowiedzieć?
Postawisz sobie pierogi.
Kończymy tę imprezę. <laughs>
Albo kompot z suszu postawię i... No dobra.
Zalejesz siano kompotem.
Lubicie kompot z suszu, bo ja uwielbiam.
Ja nigdy w życiu nie piłam kompotu z suszu.
O Jezu, zrobię ci.
Naprawdę?
Madziu, pocałuj pana, zrobię ci kompot z suszu. Kto pamięta koło fortuny? Ale mnie się wzięło na wspomnienie.
Takiego kompotu.
Nie pamiętasz, Madziu, pocałuj pana?
<laughs> O Jezu, nie pamiętam. Ja pamiętam tylko, że był taki program, w którym pan odbierał telefon od dzwoniących telewizów i mówił, kogo witam, kogo goszczę.
Nie wytrzymam.
I to tylko to pamiętam.
O, jaka śliczna babeczka.
Nie zjedz.
Ale piękna. I właśnie tak, tutaj mamy, <laughs> teraz już będziemy poważne, kule i babeczki do kąpieli, mydełka.
Chciałoby się zjeść. Mydełka glicerynowe, które pięknie są podane, pięknie wyglądają.
Bałwan. Tylko to nie jest marchewka, tylko chyba jakieś karmelowe mydełko. To trochę wygląda jak dziób.
Generalnie wszystkie te elementy się, <laughs> wszystkie te elementy się ładnie rozpuszczają w wodzie. Także tutaj mamy raz, dwa, trzy duże kule, jedną mniejszą babeczkę i dwa mydełka w takim zestawie.
Mhm.
Naprawdę ekstra to wygląda. I myślę, że i nastolatka by się ucieszyła z takiego prezentu i dojrzała kobieta, taka naszego pokroju.
Tak. Zdecydowanie.
Ja bym się mega cieszyła.
Tak. Ja też bym się mega cieszyła, zwłaszcza, że nie mam wanny.
Ale zapachy.
Ale mogłabym sobie to postawić troszkę.
To wrzućcie to na siano.
Wrzućcie to na siano. Ale też nie możemy wszystkiego pokazać, ponieważ to ma być niespodzianka.
Dobra, czyli tak. Ty, bardzo proszę, ja tutaj rozdysponuję zadanie. Ty wkładasz z powrotem, a ja sobie otworzę swój różowy worek. Jestem bardzo ciekawa, co tu jest. Tutaj na tej zawieszce powinno być opisane. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
To dla ciebie, Olu.
Dziękuję. 7 kul mamy tutaj do kąpieli i w ogóle mamy wam też do pokazania hitowy kalendarz Bomb Cosmetics. Glam Paula nagrała film, w którym otwiera ten kalendarz i moim zdaniem to jest jeden z najlepszych kalendarzy w tym roku.
Ale jakie to jest ciężkie!
Patrz, już pokazała, no a ja
Jakie to ciężkie! Ile tam tego jest? Już zaczęłaś o tym mówić, to nie chciałam wszystkich zostawić takiej niepewności.
chciałam wprowadzić element właśnie takiej napięcia.
Ten jest otwarty.
Nie otworzę tego, słuchajcie. Dobra. Czyli jednak stanęło na Madzi. Otwieramy czerwony. Wór.
Wielki wór mikołajowy.
I nawet kolor taki nawiązujący do Mikołaja.
Taki ho, ho, ho. Taki ho, ho, ho.
I tutaj tak, tutaj też mamy to sianko. A to jest ten kalendarz, tak zmieniając temat, w którym mamy 12 dużych kul kąpielowych.
Tak. To jest bardzo, bardzo ciężkie. To jest naprawdę ciężkie. Tam muszą być wielkie te okazałe kule, właśnie, które były już...
Ty zobacz to, jaki to jest zestaw.
Oh my god. Nie wychodziłabym z wanny do Sylwestra.
Ile tutaj tego jest. Czyli ty musisz Mikołaja poprosić najpierw o wannę.
Tak by było. Tak, tak, ale jeszcze jest trochę czasu, więc może zdążę ją zamontować.
<laughs> Ale pięknie to pachnie, tak kiwi. Patrzę na kolory i trochę to sugestywne. Kiwi z
Pianką taką jagodową.
porzeczką. Pięknie to pachnie.
Mhm.
Bo tutaj są i takie właśnie kolorowe kule, i takie stricte świąteczne, właśnie z ozdobami takimi świątecznymi.
Coś, co możecie sobie zostawić na później, niekoniecznie tylko na święta.
Piękne. Zobaczcie, tutaj mamy z reniferkiem. Petarda, petarda, ekstra jest ten zestaw.
Choinka! Jest nawet choinka. Ona jest taka trochę eukaliptusowa.
Tutaj mamy takie coś płaskie. To też bardzo ciekawie pachnie. O, i to jest taki, zobaczcie, stricte świąteczny motyw.
Wygląda jak ciacho.
I pachnie świątecznie, cynamonem.
Cynamonem?
I ostatnia z napisem X-Mas.
Uwielbiam cynamon.
X-Men. <laughs> Powiem wam, że tutaj ta pani operator...
To naprawdę...
Nie, ja ją zwalniam generalnie dzisiaj.
Tak, na pewno, tak.
Mimo że jesteśmy przed świętami i w ogóle trzeba mieć...
Ale ja muszę pokazać to. Olu, podaj mi te choinki.
Olu, podaj.
Olu, proszę, podaj mi te choinki.
Już podaję, tylko tutaj posprzątam.
Siano wepchnę do worka.
Właśnie, ogarnij tutaj to wszystko, bo naprawdę...
Słuchajcie, linki do wszystkich tych zestawów oczywiście, albo przynajmniej większości zostawiam pod filmem. Który, Madziu, sobie życzysz zestaw? Czy ten?
Ten z choinką jest najładniejszy.
I nie możemy tego niestety otworzyć.
Nie.
I tutaj Tutaj mamy kolejne takie zamknięte...
Koniorożce!
Co? Ty faktycznie jakieś śliczne.
Koniorożce!
Ej, moja córka dla samego tego pudełka to by naprawdę wiele zrobiła. A zobaczmy, co tu jest w ogóle w tym zestawie. On się nazywa Unicorn Universe. O ja, jest bomba z unicornem.
I są... Nie możemy tego pokazać. Czy możemy?
Możemy.
Okej, zrobimy potem wszystkim fotkę, żeby widzieli, co jest tutaj.
I tutaj jest produkt też do mycia ciała. W takim pudełeczku, nie wiem, czy znacie te produkty z Bomba.
One są obłędne, ja o nich opowiem. Tam są masła do ciała, maski do włosów, są takie skraby owocowe, takie bardzo soczyste do ciała, więc generalnie tak, wszystko...
Świetne są. Dokładnie, mega soczyste zapachy. I też super nawilżają skórę w trakcie mycia.
Tak, bo są na bazie olejków.
Tak, i nie trzeba wcale mieć gąbki, bo tak fajnie też ręką można sobie to...
Rozprowadzają się tak, idealnie, to prawda.
Także ekstra taki duży zestaw prezentowy i coś, co mnie urzekło już w zeszłym roku. To jest w ogóle sztos. Ponad sztosy.
I to jest na każdą okazję, to nie tylko na święta, nie tylko Mikołaj.
Czy wy wysyłacie kartki świąteczne? Wysyłasz kartki do rodziny?
Wysyłam, bo jestem taka trochę staroświecka, wysyłam.
Ja też trochę jestem staroświecka i staromodna i lubię wysyłać kartki i zobaczcie, no ciężko by było, chociaż w kopercie bąbelkowej na luzaczku w sumie można to włożyć.
Tak, oczywiście.
Są takie kartki, na przykład dla ukochanej osoby, jako nawet dodatek do prezentu pod choinką. All you need is love. W środku wypisujecie życzenia, no i kartka wam zostaje, a na przykład bombkę używacie do wspólnej kąpieli.
Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho.
<laughs> Ekstra są.
I choineczka.
W ogóle te grafiki też są piękne.
Mhm, tak.
Never kiss... Nie, Merry Christmas! O!
How sweet. I co tam mamy?
Piękne.
Co tam mamy za...
I wiecie co? Też jak na przykład, nie wiem, czy pamiętasz takie akcje, jakieś Mikołajki klasowe, Wigilia klasowa, jak się losuje inną osobę i jest ograniczony budżet, taki prezent, to jest petarda, przecież się każdemu spodoba.
Tak! Tak. Tak, to prawda, to prawda. Bardzo bym chciała coś takiego dostać. Kiedyś dostałam, chyba byłam w 6. klasie szkoły podstawowej, dostałam taką czerwoną pomadkę od kolegi. Pozdrawiam cię, Łukasz, serdecznie.
Ej, możemy zrobić Wigilię taką pracowniczą i zrobić sobie prezenty.
Możemy. Tak, możemy sobie zrobić prezenty, będziemy pić ciepłą kawę i jeść dużo mlecznych ciastek.
I palić świeczki w tle.
I pić prosecco.
<laughs> No to gorąca czekolada czy prosecco?
I to, i to.
<laughs>
Gorąca czekolada na deser. Proponuję.
Także słuchajcie, skupiając się na temacie tego odcinka, czyli tych prezentach od Bomb Cosmetics, jak widzicie, wybór jest ogromny. Poza tymi zestawami, które wam pokazałyśmy, też jest bardzo dużo pojedynczych bomb świątecznych i to też jest super.
Tak, i tych wszystkich takich słoików, słojów właściwie dużych do pielęgnacji ciała i włosów od Bomb. I to polecamy zajrzeć do, kto z Was jest z Gdańska, do Kosmetykomanii stacjonarnej, bo tam jest naprawdę duży wybór, dziewczyny świetnie doradzają i można wybrać idealny prezent.
Poczekaj, poczekaj, wyjaśnijmy sobie jedno. Nie tylko osoby z Gdańska mogą tam przyjść. Zapraszamy z Zakopanego do Gdańska na zakupy do kosmetykomanii.
Oczywiście, że nie. Kto na święta wybiera się nad morze? <laughs> To chyba na odwrót.
<laughs> No nie.
No ale słuchaj, jak Bałtyk zamarza, zapraszamy na łyżwy i na zakupy do Trójmiasta.
Na pewno są tacy ludzie, na pewno są tacy ludzie. Na łyżwy. Można na łyżwach dojechać do Szwecji.
<laughs> Nie, my nie namawiamy do takich złych rzeczy, mimo że Madzia lubi czerwony kolor.
Nie próbujcie tego w domu.
Jest to sugestywne, ale pięknie zapachniało tymi wszystkimi bombami. Także reasumując, sprawdźcie sobie koniecznie ofertę na stronie Kosmetykomanii, wszystkich tych zestawów prezentowych, kalendarze.
Tak, zachęcamy.
Były kalendarze Yankee Candle, one się wyprzedały na pniu, wcale się nie dziwię, bo bardzo fajne moim zdaniem są te kalendarze i rozsądne cenowo.
Mhm.
Teraz jeszcze będą te kalendarze Bomba, on już jest zarezerwowany.
Tam widzę jeden został. Będą kalendarze bomba, ale one są takie na co 2 dni, albo tak jak sobie powiedziałyśmy, tutaj mamy 12 kuli, więc albo co 2 dni, albo na połowę po prostu adwentu.
Tak. Dokładnie. Nie, no ekstra, naprawdę ekstra opcja. No, a jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, muszę to powiedzieć. W zeszłym roku Bomb wypuścił taki kalendarz, w którym były małe okienka i w nich były takie małe kule do kąpieli i małe mydełka glicerynowe.
Najsłodziej.
Okej, to jest słodkie, ale na przykład jak ja mam dużą wannę, to musiałam wrzucić na przykład 3 takie kule.
Najsłodziej.
A ekstra jest to w tym kalendarzu, że te kule są ogromne, to jest największa dostępna kula i ona naprawdę nawet do dużej wanny daje radę.
Aha. Są bardzo wydajne. Daję radę.
Do mniejszej kąpieli można ją sobie normalnie rozłupać na pół, tak jak ktoś na przykład oszczędza. Moja córka na przykład tak robi z kulami. <laughs> Nie wiem, po kim to ma, że ona na pół sobie robi te kule. I wtedy ma na dwie tak, jak ona wlewa mniej wody, to jest super.
I wtedy to ma sens, jeżeli...
Ale mówię, jak ktoś ma dużą wannę, to to jest też ekstra i to jest ważne. To jest bardzo ważne. Więc żegnamy się z wami.
Ho, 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 można wam powiedzieć.
Let it shine. Życzymy wam przyjemnych przygotowań do świąt, udanych zakupów prezentowych.
To ja chcę to.
No i cóż, mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy na tym kanale w tak doborowym towarzystwie.
Chyba się zobaczymy jeszcze na tym kanale. Dziękuję bardzo.
O, trzymajcie się, kochani.
We
Pa, pa.
Pa!
wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.